Wierny fan naszego podcastu, pierwszy uczestnik wydarzenia, a nie prelegent.
Tu siadam?
Możesz tu siedzieć komfortowo. Jest z nami Mariusz Cyankiewicz, kiedyś prelegent naszej innej konferencji, czyli Traffic Day, a od wielu lat bliski nasz współpracownik w ramach sklepu internetowego e lakiernik kropka net. Polecam serdecznie, jak macie jakiś problem z karoserią, z reflektorami, z czymkolwiek w samochodzie detailingowo, to u Mariusza kupicie wszystko, co potrzebujecie. To była reklama, za którą nie dostałem ani złotówki.
Czy tutaj, czy tutaj jest jakby od klienta do partnera, czy od partnera do potem do klienta w jakikolwiek sposób?
Znaczy nie jesteśmy partnerami. Mieszkamy w innych miastach, mamy swoje rodziny,
<laughs>
dzieci, każdy, każdy swoje.
No wiecie, wiecie o co chodzi, moi drodzy.
Nie, no współpracujemy. Współpracujemy. Mariusz zaufał nam parę lat temu, jeżeli chodzi o Google Ads i tak się rozwinęło na inne pola. Ale nie będziemy rozmawiać o naszej współpracy, będziemy rozmawiać o czymś innym. I ja wiem nawet o czym, tylko my robimy teraz takie, taką zmianę, żeby to ładnie wyglądało w obrazku, że ty dostajesz mikrofon, bo mamy dwa tylko.
I robisz beatbox przez pięć minut. <laughs> Nie no.
Ja idę usiąść tam, żeby nie było
Tutaj Piotrek siada obok mnie, bo...
Okej. Czy mam cię zastąpić, czy zostaję tu, gdzie jestem?
Tak, masz mnie zastąpić.
Dobra, siadam tu.
I ty zadajesz pytania Maciejowi. Znaczy nie, ty siedzisz tu.
Nie, nie, tutaj sobie.
Nie ma problemu.
No.
Po prostu Piotrek siada tutaj, bo po prostu to lepiej wygląda.
Generalnie szkoda, że to przerwaliśmy, bo ten monolog ci szedł bardzo dobrze, było dużo reklamy, było trochę o moich produktach, nie wiem czemu zmieniliśmy, zamieniliśmy się miejscami.
Tak.
Ponieważ to nie jest podcast o detailingu samochodowym, tylko o technologii w marketingu i technologii w e-commerce, więc bardzo mnie ciekawi, ponieważ bardzo chciałem, żeby też uczestnicy pojawili się w naszym wydarzeniu. Jak ty korzystasz z technologii? I nawiązując do tego, że wiem, o czym rozmawialiśmy przed chwilą w kuluarach, jakie wyzwania technologiczne stoją przed twoją firmą, które mogłyby usprawnić funkcjonowanie twoje, jak i też pewnie wielu innych sklepów internetowych?
No dobrze, także są dwa pytania. W jaki sposób korzystam z technologii? No to odpowiedź ogólna jest taka, że staram się upraszczać ją na ile to jest możliwe, a robię to na przykład korzystając z pracy agencji albo korzystając z aplikacji, które mi, które sprawiają, że technologia jest bardziej przystępna. No i tu byśmy musieli może przejść do konkretów, bo jakby drugie pytanie dotyczy tego, co stanowi jakąś inspirację z dzisiejszego spotkania albo którymi obszarami jestem zainteresowany. No to ja na przykład mam aktualnie powiedzmy dwa takie cele, którymi się interesuję. Pierwszy cel to jest kwestia chatbotów, czyli usprawnienie komunikacji z klientami. Chciałbym sprawić, żeby część z takich spraw, na które aktualnie czas poświęca człowiek, aby tą część w możliwym stopniu oddać
Przejęły maszyny.
tak, żeby przejęły maszyny. No bo to jest taka codzienna praca, ona jest bardzo czasochłonna, to jest praca bardzo powtarzalna, czyli jak najbardziej nadaje się do tego, żeby, żeby móc ją oddać no, aplikacjom sztucznej inteligencji, oddać ją jakiemuś partnerowi, który zaproponuje dobre rozwiązanie. Także to jest jeden z takich głównych elementów. Drugi element to jest też taka codzienna praca, czyli interesuję się kwestiami zarządzania ceną, ponieważ wiem jakby w jaki sposób ona się może przekładać na sprzedaż i na rentowność. Na sprzedaż z tego względu, że wiadomo, zdarzają się przypadki, kiedy produkty oferujemy w cenach niekonkurencyjnych i wtedy tej sprzedaży nie ma, a na rentowność w taki sposób, że to, co moglibyśmy na przykład sprzedawać drożej, sprzedajemy drożej, dzięki temu zarabiamy więcej na tej samej, na tej samej pracy. No i tu były przykłady firm. Nie chciałbym teraz pomylić nazwy, ale chyba De, Delavo, Delavo i Brandly trzysta sześćdziesiąt, no to te firmy się specjalizują i podejmują te wyzwania na różne sposoby.
Dilavo i Brandly trzysta sześćdziesiąt.
No także to jest dla mnie, to są dla mnie dwa takie główne wątki, tym się interesuję, to tak ogólnie. Nie?
Okej, a czy z chatbotów już wcześniej jakby korzystałeś, czy byłeś po prostu w sensie nich niezadowolony, czy w ogóle to jest jakby taki etap, który chciałbyś pogłębić?
Tylko jako użytkownik. Tylko jako użytkownik zdarza mi się no, robić zakupy, jak każdy jestem klientem.
Tylko i wyłącznie.
Ostatnio akurat moja Karolina, moja partnerka, potrzebowała jakiś asortyment do poprawienia wyglądu trawnika. Trafiła na stronę, gdzie jest bardzo dobrze skonfigurowany chatbot i ten chatbot podpowiadał konkretne produkty z oferty sklepu, ale też podpowiadał, co trzeba zrobić w ramach właśnie działań pewnych, no, których celem jest poprawa wyglądu tego trawnika. I to mnie zainspirowało, przypomniało mi o tym, że, że no to jest temat, który nie może być zaniedbany. Trzeba zacząć myśleć, zwłaszcza że te rozwiązania są coraz bardziej dostępne.
Okej.
U, u ciebie było super narzędzie, gdyby istniało, albo dało się to zrobić, pewnie jeszcze nie, albo kosztowałoby milion, jakby ludzie wrzucali, wiesz, kompletne zdjęcia ze samochodu i automat by im wypluwał, o, widzę, że masz reflektory nieciekawe, to kup to, i tu masz wgniotkę, to kup to, i tu masz rysę, to kup to. To było sztos. A ja miałem inne pytanie, bo z Mariuszem jak rozmawialiśmy w kuluarach, to on mówił właśnie bardzo ciekawą rzecz, że dynamic pricing i wszystkie zmiany, zarządzanie ceną, wirtualną półką, zwał jak zwał, nie bardzo chodzi o to, żeby walczyć ceną, być najtańszy i w ten sposób zwiększyć wolumen sprzedaży, tylko żeby więcej wyciągać ze sprzedaży, bo pewnie są jakieś nisze czy potencjał na podnoszenie ceny. I chciałbym cię zapytać, jako właściciela sklepu, który to będzie wiedział bardzo dobrze, Znaczy, odpowiedź będzie subiektywna, ale, ale porozmawiajmy o tym. W podcaście z PackHelpem Łukasz powiedział, że jeżeli chodzi o design opakowań i takie szaleństwo logistyczne, to na rozwiniętych rynkach typu Francja, Wielka Brytania mają większe pole do popisu, bo jest większa marża, jest jak poszaleć. Czy masz wrażenie, że my się sami zapędziliśmy w taki kozi róg, że nie ma marży na jakiekolwiek inwestycje, jakiekolwiek działania i trzeba każdą złotówkę oglądać z dwóch stron, bo marża jest śmiesznie niska w polskim internecie, czy już się trochę to poprawiło?
Znaczy nie chciałbym mówić ogólnie, bo nie znam zbyt wielu segmentów rynku, natomiast w swoim przypadku ja cały czas szukam różnych metod właśnie na poszerzanie, powiększanie marży, na zwiększanie jakby wartości produktów, a mo-, może wartości z perspektywy klienta i takiej wyrażonej w złotówkach, tak żeby te produkty były w pewnym sensie coraz droższe, ale żeby miały też pewne wyróżniki względem konkurencyjnych rozwiązań. Ja tutaj dodam może, że ja mam ten komfort, że jakby najważniejsza część mojego asortymentu, no to są produkty naszej marki. Więc tutaj odpada ta taka najbardziej agresywna konkurencja, która jest elementem sprzedaży produktów, które są szeroko dostępne w dystrybucji. Także to mi daje ten komfort, ale też pewne wyzwanie, no bo ta praca moja się bardzo skupia na tym, na takiej kreatywnej, twórczej pracy, żeby właśnie budować te wyróżniki. Ty tutaj wspomniałeś o opakowaniach. Ja rozumiem, że nie pytaliśmy o opakowania, ale jednym, jedną z technik właśnie sprzedaży, która pozwala na to, żeby zwiększać cenę, no jest propozycja ciekawego opakowania, które dodaje jakąś wartość. No, w moim przypadku są to zestawy. Mam takie zestawy skonfigurowane. One są pakowane w eleganckie kartony. Te kartony nie tylko zawierają instrukcję użycia, ale jeszcze takie elementy, że tak powiem, no, które, które w procesie użycia możemy wykorzystać. My mamy na przykład panele natryskowe, które pozwalają sprawdzić, czy kolor, który jest w tym kartonie, on się zgadza z tym, który jest na samochodzie. Najpierw klient ma na czym zrobić próbkę. Także uważam, że no właśnie trzeba szukać w takim kierunku, bo inny kierunek, czyli właśnie taka, takie skoncentrowanie się tylko na cenach, no, no to to jest droga jakby bardzo trudna, bo mamy silną konkurencję, tej konkurencji jest dużo, często ktoś może kupić większą partię towaru, zaproponować lepszą cenę i tu jest, tu jest no taki no trudny teren, trudny teren. A jeszcze dodam może drugą rzecz, bo jakby ja jestem zwolennikiem tego, żeby właśnie ciągle szukać innych sposobów niż, niż marketing cenowy. To, co w tym roku się super sprawdza, Oczywiście sprawdza się od wielu lat, ale to, co ja testuję, to, to są jednak zestawy, konfiguracje zestawów, gotowe komplety, tam gdzie nie sprzedawałem produktów, bo sprzedawałem produkty pojedyncze i ktoś właśnie miał lepszą cenę, sprzedaż była licha, to w tym roku skoncentrowałem się na tym, żeby na wybranych grupach produktów stworzyć zestawy, gdzie są komplementarne elementy i klient nie musi szukać. No i bardzo często nie liczy też ceny, czyli te zestawy nie muszą wcale być dużo tańsze. Mogą, ale nie jest to warunek.
No bo to są takie dwie ucieczki, które pozwalają też, nie, niezależnie czy sprzedajesz produkty na wyższej marży, tak jak produkty, które produkujesz, ale tworzenie samodzielnie zestawów powoduje, że tworzysz produkt, którego nie można łatwo porównać do oferty konkurencyjnej, no bo konkurencja nie ma takiego zestawu, no to nie porównasz jeden do jeden, nikt się w to nie będzie bawił, rozpisywał tego w Excelach i tak dalej, i tak dalej. Tworzysz dalej swoje produkty, no bo jakby long story short, lakiery samochodowe od początku miałeś pod własnym brandem z różnych historii rodzinnych, tak to nazwijmy. Teraz tworzysz kolejne produkty własne, czyli produkty, które dobrze ci się sprawdzały zewnętrznych producentów odtwarzasz samodzielnie. Czy to jest tylko poszukiwanie wyższej marży, czy to jest też właśnie ta niemożliwość porównania tego jeden do jeden do produktu konkurencyjnego?
Myślę, że każdy z tych produktów, ich nie ma wiele. Tak naprawdę ja prowadzę niewielki sklep. Tych produktów wdrażamy kilka rocznie i trzeba powiedzieć wprost, że jest różnie, bo mam taki produkt, wolałbym właśnie tutaj operować może konkretami, nie? Żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Mam produkt taki wdrożony dwa lata temu, jak gąbki polerskie i to są produkty, które mają unikalne właściwości, ponieważ ich kształt jest w zasadzie unikatowy i, i one same w sobie są trudne do, znaczy możemy znaleźć podobne jakościowo wyroby, ale te, te jakby stanowią pewną inną wartość dla klienta. Plus to, że zawierają również to, o czym wcześniej wspomniałem, czyli bardzo dobre instrukcje, opis produktu, który sprawia, że klient, który wchodzi w taką ofertę, dokładnie wie, z czym może taką gąbkę wykorzystać. I tu trzeba dodać, że te produkty z tej niszy, czyli branża lakiernicza, branża detailingowa, one niekoniecznie posiadają dobre opisy. To nie są opisy użyteczne z perspektywy klienta, tylko informacyjne. Takie bardzo suche, które pozostawiają wiele pytań. Kiedy poszukujemy takich produktów dla siebie, one pozostawiają wiele pytań, więc już na etapie budowania opakowania na przykład, czy tworzenia etykiety produktu, my jesteśmy w stanie dać coś od siebie i to powiedzmy jest taka wartość niematerialna, ale ta wiedza, którą przekazujemy, ona stanowi dla klienta bardzo duży walor. Plus to, co w tym przypadku również wspomniałem, czyli unikatowa pianka, kształt, to razem tworzy komplet czegoś zupełnie innego, czegoś konkurencyjnego. No są też produkty, których znajdziemy odpowiedniki, ale są w naszej ofercie z różnych innych względów. No, tu byśmy się musieli zastanowić. Ale zwykle jest tak, że nie ma takiego produktu, który by nie miał wartości dodanej. Bo wspominając jeszcze, wracając do gąbek, kolejnym plusem, kiedy kupujemy u nas w sklepie gąbkę polerską, to że właśnie od razu tak samo na, na Allegro, jak i na sklepie internetowym od razu odnajdujemy wariant z dwoma na przykład produktami polerskimi, z którymi tą gąbkę możemy używać. Albo jeszcze rozszerzony wariant o kolejny element zestawu. Także tutaj krok po kroku prowadzimy klienta jakby od razu do gotowych rozwiązań. On się nie zastanawia, co jeszcze będzie mu potrzebne, żeby przeprowadzić jakąś pracę.
Okej. Wezmę sobie trochę mikrofon. Jaki jest twój przepis na dobrą kartę produktową? Biorąc tak, przyjmijmy, że nie wiem, chcę sobie stworzyć swój sklep jutro i sobie czytam, co to jest ta karta produktu.
Tak.
Jaki powinien być opis produktu? Jaki jest właśnie twój przepis na, nie wiem, na, na dobry opis, na dobre fotki? Jak ty to właśnie robisz?
No dobre fotki są elementem opisu, to jest fakt, czy kreacje graficzne. No sam opis ma pewien schemat, on jest różny, czyli może być szerszy, może być węższy. Przede wszystkim jeszcze zaczniemy od różnic. Dobrze, żeby się różnił na Allegro od tego w opisu, od tego w sklepie internetowym, chociaż w minimalnym stopniu. Natomiast tak, opis zaczynam od tego, że jako osoba, która nie zna się na lakiernictwie, staram się najpierw ten produkt przełożyć na prosty język, żebym sam rozumiał, jak mam z niego korzystać. To jest pierwszy punkt. Czyli jak ja czytam opis, nie może być trudny. On musi wyjaśniać wszystkie podstawowe problemy. Druga sprawa, no to język, to jest oczywiste, czyli język korzyści, język, gdzie operujemy raczej krótkimi zdaniami. Niektórzy to nazywają telegram marketingiem, to jest dostosowane do dzisiejszych czasów. Czyli nie marnujemy jakby miejsca na jakieś bloki tekstu. Każde zdanie powinno nieść jakąś emocję, być, być faktycznie, nie może być wypełniaczem, tak? Ono, ono musi stanowić wartość. Następnie oczywiście przeplecione zdjęciami, grafikami, najlepiej kontekstowe grafiki w użyciu. Oprócz tego pewne wyróżniki, czyli zalety. U nas to są mocne strony, cztery punkty, gdzie podkreślamy zalety. Dobry opis oczywiście może być parafrazą zrobioną właśnie przez chat G P T, tego nikt nie zabrania. Warto jest tą parafrazę przynajmniej raz przeczytać oględnie, nie wrzucać na ślepo, bo tam się zdarzają różne rzeczy, ale jak najbardziej tą część pracy, zresztą czterdzieści procent opisu tworzy chat G P T.
Okej.
Także to, to są takie elementy podstawowe.
Okej, a czy stosujesz wideo marketing?
Nie stosuję. Chciałbym, ale ciągle, ciągle się przygotowuję. To jest taka pięta achillesowa.
Co to było za...
Nie no, że je, je, jeszcze nie, bo wspominaliśmy chociażby, na, rozmawialiśmy o, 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 nawiązując też trochę do prelekcji Weroniki i tego, jak TikTok rośnie na znaczeniu, wspominaliśmy czasy, kiedy na evencie sześć lat temu Mariusz miał okazję poznać się z, z innym właścicielem sklepu wtedy, a, a chwilę później trenerem TikToka, czyli Mateuszem Jują, który tak rozwinął szkolenie z tworzenia kontentu wideo, że sklep opłacało mu się zamknąć, bo zasoby poszły gdzie, gdzieś indziej. No i trzeba mieć czas, trzeba mieć pomysł, trzeba mieć umiejętności, ale trzeba mieć przede wszystkim czas. I tu też podawałem przykład innych byłych prelegentów naszych eventów, jeżeli chodzi o e-commerce'owe tematy, czyli Conesso, które robi mega dużo, mega fajnego kontentu, ale poświęcają na to kupę czasu osoby, które są zatrudnione tylko i wyłącznie po to, więc no, trzeba też mieć odpowiednią skalę. No tutaj pytanie, czy, czy wejście w wideo marketing pozwoliłoby podnieść już teraz przychody o tak duży procent, żeby po prostu to, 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 ten koszt zasypać w jakiś sposób. Nie?
Pytanie, te, to pytanie, które zadajesz, jest pytanie otwarte. Dopiero z czasem, jak się uda wejść, no to będziemy mogli analizować, nie? Jak to się przełożyło, bo to się może przekładać na, na wiele elementów, na sprzedaż, ale może się też jakby przekładać na kwestię obsługi klienta, nie? Czyli odpowiadać na te wszystkie pytania, które otrzymujemy, co i jak zrobić, no to, no to bardzo usprawnia pracę dzięki temu, że mamy instrukcję użycia. Poza tym wideo pełni kilka różnych funkcji. Każdy brand, czy każda jakby, może nie, nie marka, ale rodzaj asortymentu, to ma zupełnie inną formę wideo, tak? Bo wiadomo, że marki modowe tak naprawdę muszą tylko pięknie zaprezentować to, co oferują. No a marki, gdzie jest potrzebna wiedza, są super przykładem są te firmy, które sprzedają części do pralek na przykład. Nie wiem, czy kiedyś korzystaliście. Ja korzystałem kilka razy w życiu z takiej firmy, gdzie kupujemy część do pralki czy do lodówki i zdarzają się tam filmy, które pokazują, jak wymienić drzwiczki dokładnie, jak wymienić uszczelkę i to jest fantastyczne, bo zupełnie się nie znasz na tym, jak się taki sprzęt rozbiera, a oni ci dają całe know-how. I to jest genialne i to jest oczywiście całkiem inny wideo marketing, on ma inną, inne funkcje pełni, nie?
Okej.
Ale jak najbardziej ja się tym fascynuję. Są pewne bariery wejścia, tych barier jest dużo. Tu wspomnieliśmy Mateusza i teraz tak, no generalnie każdą barierę możemy przeskoczyć. Mi się wydaje, że jeżeli mówimy o copywritingu, to jest super łatwo, mamy chat G P T, więc nie wymaga to odwagi. Jeżeli chodzi o zdjęcia, no to już pewna kreatywność, pewne umiejętności techniczne, ale też to nie wymaga szczególnej odwagi. Natomiast wideo, już tu się zaczyna troszeczkę więcej elementów, bo umiejętności techniczne, czyli trzeba najpierw film nagrać, później jeszcze jest montaż, który jest trudniejszy niż obróbka zdjęcia, potem jeszcze trzeba mieć pewną odwagę, żeby się tam zaprezentować. No niekoniecznie, ale dobrze by było, bo to jeszcze podnosi zwykle wartość wideo. Także kilka barier i to jest no, takie medium, które teoretycznie trudno jest opanować, a w praktyce widzimy, że z tym bardzo wiele osób i firm nie ma żadnego problemu. Nie? Wystarczy wejść do internetu i dzisiaj każdy, kto ma tylko energię pewną i chęć, no to, no to po prostu robi to, bo telefon komórkowy, który każdy ma w kieszeni, to już jest taka jakość, że możemy spokojnie w cztery K Full H D nagrywać i on sam montuje. Także czasami to jest tylko co? Tak jak w moim przypadku, to pewnie jest to taka sprawa, która jest odwlekana. I jak się to odwleka, no to później zabranie się za to, pomyślenie o tym już tworzy pewien lęk, nie? Bo sprawy takie odwlekane, odkładane, to jest pewien dyskomfort. Lubimy być w strefie komfortu i działać tym, co, co robimy na co dzień, nie?
Czyli czekamy na wideo marketing, czekamy na chatbota na lakierniku.
Dokładnie. To będą te game changery, które, które całkowicie zmienią oblicze.
Mamy jakieś, mamy jakieś dotacje tutaj, czy coś zarobiłem za udział?
Yy... Zależy od oglądalności, zadzwonimy do pana.
Dobra.
<laughs> Będziemy w kontakcie.
Ania telefon.
Fajnie.
Słuchajcie, mamy dziesięć minut do końca przerwy, więc jeszcze Mariusza zwalniamy, żeby jeszcze jakąś kawkę, herbatkę sobie
Dzięki.
Dzięki wielkie.
łyknął.